Słuchajcie, w Blox Fruits będzie grubo, będzie mega grubo. Co ja tak wolno chodzę? Ty. Jak to zmienić? Okej, <laughs> dobra, nie ogarnąłem. Słuchajcie, nowy update właśnie został zapowiedziany. Coś się tak trzęsie czasami. A, questa nie wziąłem. Dobra, lecimy po questa, ale chaotyczny początek odcinka. Słuchajcie, właśnie obejrzałem film od twórców Blox Fruits, który zapowiada nową aktualizację, która pojawi się w dniu jutrzejszym. I słuchajcie, no, ta nowa aktualizacja, w tej nowej aktualizacji będzie nowy mityczny owoc. Będzie to T-Rex, także tak to wygląda. Będzie również świąteczny event, także jutro wrzucę dla was na pewno odcinek również poświęcony tej aktualizacji. Być może przetestujemy nowy owoc? Nie jestem pewien, zależy, ile Robuxów będzie kosztował, bo jednak ostatnio wydaliśmy 4000 Robuxów na Kitsune i nawet jeszcze nie zdążyłem się nią nacieszyć, bo tak jak widzicie, nawet nie mam jeszcze 300 poziomu, także no też nie chciałbym, wiecie, inaczej, zależy, ile ten owoc będzie kosztował, zależy, jakie będzie wasze zainteresowanie, nie? No tak jak mówię, nie chciałbym go też kupować po prostu bez, powiedzmy, bez jakiegoś, szczególnie, że, no nie wiem, tak nie chciałbym go po prostu kupować tak bez przemyślenia, bez zastanowienia się. Generalnie widziałem, jak wyglądają skille tego T-Rexa. Wydaje mi się, że to będzie całkiem ciekawe. Najważniejsze jest oczywiście, najważniejszy będzie event świąteczny. Wszystko sobie omówimy jutro, jak już ten event będzie. I generalnie na tym świątecznym evencie będziemy mieli możliwość zdobycia chyba jakichś fajnych nowych świątecznych akcesoriów. Znaczy nie jestem pewien, czy to są nowe akcesoria, czy to nie będą takie, które były rok temu. Jeżeli ktoś z was grał rok temu, to prawdopodobnie być może to będą te same, chociaż nie jestem pewien. Wydaje mi się, że twórcy by nie dali tych samych. Powiem wam tak, z racji tego, że ja jeszcze jestem trochę nobem w Blox Fruits, znaczy niby mam to drugie morze i tak dalej, nie? Ale to ja tak naprawdę, wiecie, no jestem jeszcze giganobem, mam dużo do zdobycia. Maksymalny poziom to jest, przypominam, 2550. Znaczy 2550, tak, chyba tak, dobrze powiedziałem, albo 2650 już. Nie wiem, bo na najnowszego update'u to się mogło zmienić. No więc wiecie, ja części z tych rzeczy nawet, które są poruszane, jeśli chodzi o nowy update, to ja nawet nie rozumiem, co to zmienia, nie? <laughs> Wiem, że nie wiem, czy w tym update'cie już pojawi się nowy styl walki, ale możliwe, że już w tym nowym update'cie pojawi się nowy styl walki. Ostatecznie nie skumałem do końca, ale chyba niewykluczone, że tak, że będzie nowy styl walki, czyli mamy nowy owoc, nowy styl walki, nowy event. Już jutro, w najnowszej aktualizacji, także myślę, że dużo będzie się działo. Na tym evencie moje będzie można zbierać prezenty i te prezenty będzie można, z tych prezentów będzie sobie można robić różne akcesoria, z tego co zrozumiałem.
Jakoś tak mniej więcej to ma działać. Dodatkowo, słuchajcie, fajna sprawa, bo znaczy miał być też na tym update'cie, to miał być jeden z największych update'ów w Blox Fruits, więc ogólnie no spora aktualizacja, nie tylko wiecie jakaś taka drobna, tylko naprawdę spora aktualizacja. No i słuchajcie, mieli dodać jeszcze, jeżeli się nie mylę, to mieli zrobić rework owoca, jaki już jest, bo aktualnie w grze mamy Dragon Fruita i ten owoc miał dostać rework, natomiast oni się trochę, no tam mają obsuwę, jeśli o to chodzi, wykryli tam jakieś błędy czy coś takiego, no i tego reworku przynajmniej na razie jeszcze nie będzie, będzie dopiero w następnej aktualizacji, natomiast to jest oczywiście zrozumiałe, jeżeli kiedykolwiek programowaliście albo bawiliście się w tego typu rzeczy, to prawie zawsze jest obsuwa z czymś, prawie zawsze jest obsuwa, więc to jest oczywiście zrozumiałe. Ja tak czy owak, tak jak mówię, nie mogę się doczekać tego update'u. Postaram się wam podrzucić też link do filmu, który opisuje całą tę aktualizację. To jest to film oczywiście po angielsku. Link macie w opisie tego filmu, tam będziecie mogli sobie podejrzeć, jak ten nowy owoc wygląda. No i mówię, no zastanawiam się, nie? Zastanawiam się, może go kupimy, może go nie kupimy, no nie wiem, jeszcze się nie namyśliłem, bo teoretycznie mam tyle robuxów, żeby sobie ten owoc kupić, ale jeżeli będzie kosztował tyle co Kitsune, czyli wiecie, Kitsune kosztowało 4000 robuxów, no to trochę dużo, nie? W sensie, no to jakby, no jedno jest mieć tyle robuxów, a drugie jest chcieć je wydawać na coś takiego, nie? No bo wiecie, jednak 4000 robuxów to jest, tak mi się wydaje, że to jest jakieś, ile to jest złotych? Ty, nie mam pojęcia. Ponad 200? Więc no nie wiem, zastanawiam się ciągle, nie? Nie mówię nie, nie mówię tak, zobaczymy. Póki co jaram się tym owocem, który mam teraz, tak jak mówię, też jeszcze go nawet w 100% nie odkryłem, więc no też jakby <laughs> głupio mi przeskakiwać na nowy owoc, jak tego nawet jeszcze całego nie odblokowałem. Najlepiej by było, gdyby ten dinozaur pojawił się w sklepie do kupienia za normalny hajs, nie? Chociaż nie stać by mnie było chyba aktualnie, bo na przykład Kitsune w sklepie, jeżeli się pojawi, to kosztuje 8 milionów chyba, ja mam 4800, nie? Bo tak to wiecie, tak to było spoko, mamy nowy quest, okej, nowy quest jest na tych tam. W sumie mógłbym spróbować, zobaczymy, bo oni są bliżej, więc tak naprawdę opłaca mi się zmieniać questa na tych od razu tutaj. Tak jak widzicie, w ogóle mam też kodzik odpalony na XP razy 2, więc sobie tutaj lecimy, nie ma żadnego spania, nie? Lecimy i po prostu wbijamy ten poziom. No, także taki krótki filmik chciałem po prostu dać znać, bo być może ktoś z was przegapił tę informację, że jutro będzie taki spory update, bo o, tam pewnie są kolejni, jak tak to super. O, idealnie, tylko dlaczego ich jest po trzech? To jest problem, że ich jest po trzech, a nie po czterech.
No to jest trochę słabe w sumie. Bo na questa mamy na 8, czyli muszę załatwić... Chyba że tamci się już zrespili tam. To by mogło być spoko. Jeżeli ci się już tu zdążyli zrespić. No dobra, zdążyli się porespić, więc może nie ma tego złego, nie? Może nie ma tego złego. Mogę ich też, tych mogę pozbierać, bo oni są faktycznie blisko siebie, więc mogę po prostu, wiecie, poczekać, aż sami do mnie... A, okej, oni mają takiego spela, dobra, to nieprzyjemne. To nie chcemy im dawać za dużej szansy, więc po prostu szybko ich wykończę. No i dobra, musiałbym sobie policzyć czas, jak szybko tego questa zrobiłem, nie? Bo z drugiej strony tu jest dużo szybciej do tego gościa, co daje questa. Ja też myślę, że ja dużo szybciej zacznę, wiecie, expić i robić zadania, jak wbiję ten 300 poziom na tym owocu, bo ta transformacja, słyszałem, ktoś pisał, że całkiem szybko się przemieszczam na tym owocu po tej transformacji, czy coś takiego, więc no w sumie ja się nie mogę doczekać. Fajnie by było, mówię, jakbym to już zrobił. No ale to, wiecie, wszystko w swoim czasie, tak widzicie, za szybko to nie idzie, ale za bardzo wolno też nie, co nie? Nie idzie super szybko, nie idzie super wolno, do zrobienia generalnie, do zrobienia. Wydaje mi się, że jakoś bossa musiałbym upolować i wtedy pewnie by się robiło to trochę, trochę szybciej. No natomiast to nie jest koncert życzeń, słuchajcie. Bardzo bym chciał, ale to nie jest koncert życzeń. No więc na pewno będziemy też ogarniali, wiecie, ten nowy świąteczny event, bo jakieś akcesoria, wpadłem do ogniska i się zacząłem kręcić. Te jakieś świąteczne akcesoria myślę, że mogą być mega spoko. Przynajmniej ja sprawdzałem na Wikipedii Blox Fruitowej i jakieś takie rzeczy rok temu były i one wydają się całkiem OP, w sensie, wiecie, te akcesoria, co zwiększają movement speeda, coś tam, coś tam, nie? To jest całkiem spoko, zwłaszcza że ja mam jakieś strasznie, brzydko rzecz ujmując, śmieciowe akcesoria. Ja praktycznie mam pelerynę, którą może zdobyć każdy na nie pamiętam którym poziomie, ale chyba na 100. <laughs> I wiecie, każdy to może kupić, to nawet nie jest jakieś mega drogie, no więc to nie jest jakieś mega dobre, znaczy to jest spoko akcesorium na 100. poziomie, a nie na 700, nie? Więc wydaje mi się, że już mógłbym też się rozejrzeć za czymś lepszym po prostu, albo nawet nie wiem, mógłbym pogrindować sobie tego cyborga, nie? W sumie to mógłbym wrócić na poprzednie morze i porobić sobie tego cyborga, to może by nie było nawet takie głupie, tylko trochę się boję, bo nie pamiętam, gdzie był... A dobra, nie, już pamiętam, gdzie był ten kapitan. On był w tym głównym mieście, który mnie na to może przeniesie. To może nie takie głupie, jak mi się ten ekspust skończy, to może sobie pogrinduję cyborga. Chociaż to też bez sensu, bo z cyborga, dla osób, które nie wiedzą, to jest ten ostatni bosik, który jest na pierwszym morzu. No i aktualnie z niego wypadają takie fajne oksy. <laughs> I z tych okularów generalnie możecie... To jest najlepsze akcesorium na pierwsze morze. Natomiast trudno, żeby było inaczej, nie? Najlepszy boss na pierwszym morzu, najlepsze akcesorium z niego wypada, nie? No to jest <laughs> w miarę oczywiste, tak mi się wydaje. Natomiast no...
Natomiast czy jest to oczywiste, czy nie, no jest to najlepsze akcesorium i on na przykład nie dość, że dodaje movement speeda, bo ta moja peleryna, którą mam aktualnie, jeżeli się nie mylę, to ona jedyne co robi, to zwiększa mój damage o 10% chyba. A tam macie coś takiego, co wam zwiększa movement speed o 37%, o 30 chyba 5%, no czyli to jest dużo. I chyba damage, nawet nie wiem, czy o nie więcej niż 10%, czyli wiecie, nie dość, że macie bardziej zwiększony damage, to jeszcze dostajecie tego movement speeda. A ten movement speed jest mega ważny, bo tak jak widzicie, no on powoduje, że jestem w stanie szybciej skakać z miejsca na miejsce. Ogólnie bardzo fajnie, że kupiłem sobie ten permanentny owoc Kitsune, bo dzięki temu, słuchajcie, jak będę chciał przetestować jakiś inny owoc, to wystarczy, że on będzie w sklepie. Jeżeli tylko jakiś inny owoc będzie w sklepie, to ja go po prostu kupię, mam tyle golda, że mogę go kupić, jeżeli Budda na przykład byłby w sklepie, mogę sobie takiego Buddę kupić i po prostu, wiecie, pograć nim i ewentualnie jak mi się znudzi, to zmienić sobie z powrotem na Kitsune. I uważam, że Kitsune to jest mega dobry owoc, w sensie bardzo podoba mi się styl. <laughs> Bardzo podoba mi się styl walki, mega fajnie wygląda. Ten T-Rex, no też. T-Rex wyglądał dosyć podobnie, tak szczerze, ma niektóre spele bardzo, bardzo podobne do tego mojego owocu. Czekajcie, teraz sprawdzę, ile czasu mi zajmuje zrobienie tego zadania. Mam na nagraniu 10 minut 9 sekund. Zaraz zobaczymy, ile mi to zajmuje. Czy mniej, czy więcej niż minutę? Bo jestem w sumie ciekaw. Myślę, że trochę więcej niż minutę, bo jednak też trochę trzeba się skupić. Cały czas tutaj też muszę grać na instynkcie, to znaczy, wiecie, o nie, nie lubię nocy. Zapada noc. Nie lubię nocy. Nie wiem, nic to nie zmienia chyba w grze. Znaczy akurat na event można się dostać w nocy, w sensie na ten, który się pojawił wraz z tym update'em Kitsune. Ja wam go niestety nie mogę pokazać, bo on wymaga trzeciego morza, a ja jeszcze tego trzeciego morza nie mam, natomiast jak tylko będę miał, to wam na pewno to pokażę, bo tam też fajne akcesoria można wydropić. Dobra, zrobiłem zadanie. Nie no, szybko idzie, mniej niż minuta. Mniej niż minuta zrobienie zadania. 40 sekund około. Czyli 40 sekund na dwa poziomy, tak plus minus, bo na XP razy 2 dostaję dwa poziomy za to. Nie no, to fajnie, nie? Moim zdaniem mega, mega spoko. O, idealnie, oni się już respią. Super, super. No spoko, spoko. Nie, no to jednak dajemy radę. Jeszcze mówię, jak będę miał te transformacje powolutku, powolutku, ale na pewno zdobędziemy te transformacje. I myślę, że też bym chciał wam pokazać na którymś z następnych odcinków. Dobra, słuchajcie. Wydaje mi się, że na ten odcinek będziemy kończyli. To jest tylko film, który miał na celu poruszyć temat tej aktualizacji, która się pojawiła, w sensie tej informacji o tym evencie świątecznym, który ma być jutro. Także ja mam nadzieję, że wy jesteście podobnie nahypowani co ja, bo ja jestem mega nahypowany. No i co? Wam życzę, słuchajcie, miłego dnia. Do usłyszenia, do zobaczenia. Widzimy się niedługo na kolejnych odcinkach z Blox Fruita. Mam nadzieję, że wpadniecie jutro zobaczyć, jak wygląda event. No i co? Trzymajcie się ciepło. Dzisiaj rano wrzuciłem odcinek z Pet Simulator 99. Kto nie widział, a kto gra, zachęcam, żeby sobie zobaczyć. No i co? Miłego dnia wam życzę. Cześć, cześć.